Statscore Futsal Ekstraklasa w minionej kolejce zespół Red Dragons Pniewy wywalczył remis w starciu z A Z S-em U W Wilanów i obecnie plasuje się na dziewiątym miejscu w tabeli. Z kolei G M Lepszy Futsal Leszno z łatwością rozgromił A Z S U G Gdańsk i awansował na piątą lokatę. W hali Trapez w Lesznie A Z S U A M Poznań walczył o obronę tytułu Mistrzyń Polski. Poznanianki w półfinale zwyciężyły z Rekordem Bielsko-Biała dwa do jednego. W finale pokonały drużynę A Z S Słomniczanka Słomniki jeden do zera. Zapraszam na materiał z tego wydarzenia.
Olbrzymi sukces dla mnie jako dla trenera, dla dziewczyn powtórzenie tego, co zrobiły przed rokiem. Ale to nie tylko ten turniej, bo cały sezon był dla nas ciężki.
Nasza wąska kadra nie pozwoliła nam często rotować składem, więc graliśmy praktycznie siedem, osiem, dziewięć zawodniczek przez cały sezon. Ale, ale charaktery tych dziewczyn, mobilizacja, wola walki i zaangażowanie pozwoliły nam na to, żeby dzisiaj świętować Mistrzostwo Polski.
Na pewno się trudniej broni niż zdobywa, wszyscy chcą bić mistrza. Tak było w tym sezonie, wszyscy chcieli z nami wygrać. E, bardzo ciężko wywalczony tytuł i mecz półfinałowy, i mecz finałowy. No zdecydowanie ciężej niż, niż to było w zeszłym roku, no ale smakuje tak samo.
Zgodzę się z tym, że bramkarz to jest jednak duża część zespołu. E, Ma dużo do, do roboty, musi dużo pomagać całej drużynie, ale tak, e, oba mecze, zwłaszcza ten dzisiaj, e, musiał pokazać to, że obie bramkarki musiały stać na bardzo wysokim poziomie. Cały czas przez e, całe czterdzieści minut musiałyśmy z, e, się skoncentrować, bo to było najważniejsze w, każdej, w każdym momencie mogłyśmy mieć jakąś interwencję, żeby pomóc drużynie.
My tego, z tego trochę słyniemy, że się mocno wspieramy i było widać, tak jak pan powiedział, tą determinację i wiarę w tej drużynie. Pierwszą połowę kontrolowałyśmy, w drugiej wiadomo trochę nerwów, ale z drugiej strony sobie tak myślę, że fajnie, bo były emocje. Do końca gdzieś tam było nie wiadomo, Łek musiał strzelić, my też miałyśmy swoje sytuacje, żeby powiedzmy zamknąć ten mecz, ale ja się cieszę i naprawdę no coś niesamowitego bronić tytuł, bo to jest naprawdę trudne zadanie.
Zagrałyśmy przede wszystkim jak drużyna, z charakterem, z determinacją, z wolą walki i z chęcią zwycięstwa przede wszystkim. Taki miałyśmy cel, taki miałyśmy, kurczę, chciałyśmy po prostu to zrobić i nam się udało.
Mieliśmy swój plan na ten cały turniej, mieliśmy plan na każdy z tych dwóch meczy i, i realizacja planu taktycznego była, była kluczem do sukcesu.
Tamten sezon był dla nas też bardzo trudny i myślę, że inaczej porównałabym, że i tu, i tu było ciężko, tylko po prostu one miały swoją historię te sezony. Ja się bardzo cieszę.
Hala bardzo fajna, klimatyczna, kibice blisko, blisko boiska, fantastycznie nam się grało, także nie, żał, nie żałujemy, że, że graliśmy tutaj.
Mi się bardzo podoba, ja przyjeżdżałam tutaj na mecze chłopaków z Futsal Leszno, taka klimatyczna hala, taki trochę old school, mi się kojarzy z N B A, więc bardzo się cieszę, oby więcej takich imprez tutaj i fajnie, że kobiecy futsal zawitał do Leszna.
Fajnie, że taki turniej finałowy jest rozgrywany na takim neutralnym terenie. Hala w Lesznie ma swój klimat przede wszystkim. Wszystkie drużyny myślę, że zostały ciepło tutaj przyjęte, a grało nam się dobrze i chyba świadczy o tym nasz sukces, który tutaj uzyskałyśmy.
W tym odcinku rozmowa z Marcinem Adamczakiem, trenerem Juna-Trans Stare Oborzyska.
Podsumowując cały sezon, uznaję, że bardzo dobra nasza decyzja to była. Dziewczyny cały czas były w ruchu po zakończeniu, bezpośrednio po zakończeniu sezonu na trawie, zagrałyśmy na hali. Było to takie uzupełnienie umiejętności może niektórych gdzieś tam później wykorzystamy na, na trawie, na boisku trawiastym. Dziewczyny sumiennie trenowały, trenowałyśmy dwa razy w tygodniu na sali sportowej w Starych Oborzyskach. Nie mieliśmy żadnych problemów kadrowych odnośnie meczy wyjazdowych, nawet które były grane o późnych godzinach. Także uważam, że była to ostatecznie bardzo dobra decyzja, co dziewczyny pokazały swoim zaangażowaniem i oczywiście potwierdziły to, wygrywając te rozgrywki.
Myślę, że mieliśmy kilka zawodniczek, które już wcześniej grały w futsalu, więc e, wspierały nas swoim doświadczeniem. E, przedstawienie się trochę nam zajmo, zajm, zajmowało, e, ale myślę, że fajnie nam się grało po prostu z, z luzem.
E, I myślę, że dało nam to na plus.
Na początku było ciężko, no bo to jest całkowicie inna piłka niż to, co gramy na boisku dużym, trawiastym. No ale z biegiem, z biegiem meczy myślę, że coraz lepiej było.
Na początku e, wszyscy obstawiali nas i U A M Poznań, tą drugą drużynę, e, ale niektóre drużyny bardzo nas zaskoczyły, bo w trakcie rozgrywek zaczęły się rozkręcać i były też dobrymi przeciwnikami do gry.
Organizacyjnie uważam bardzo dobrze. Wszystkie zespoły wywiązały się z wszystkich meczy, które, które miały rozegrać. E, Poziom był zróżnicowany. Oczywiście była kilka, było kilka zespołów, które uczą się dopiero gry w piłkę nożną, ale chwała za to, że chcą to robić. Także tutaj też duży szacunek dla każdej drużyny. Przed każdym meczem staram się motywować nasz zespół, mówiąc, przypominając o tym, że każdy przeciwnik, każdego przeciw, każdą przeciwnika traktujemy równo i tak samo. Także cieszę się, że takie rozgrywki w Wielkopolsce zostały zorganizowane. Już podjęliśmy decyzję, że zagramy w pierwszej lidze kobiet.
Panie Marcinie, chciałbym zacząć od pytania tego najważniejszego. Myślę, jakie są wasze oczekiwania po awansie, po awansie po tym pierwszym sezonie futsalowym. Pierwsze wrażenia też chciałbym zapytać, jakie były przez cały sezon. Łączyliśmy Ligę Wielkopolską wraz z Dolnośląską.
Odnośnie całych rozgrywek futsalu cieszę się, że przystąpiliśmy do, do tych rozgrywek. Był to nasz debiut w ogóle w meczach futsalowych. Dotychczas brałyśmy, brałyśmy udział w takich turniejach halowych, gdzieś tam, gdzie nie, nie było zasad futsalowych. Na początki były trudne, bo, bo są to zupełnie inne zasady. Jednak szybko nasze zawodniczki przyzwyczaiły się do tego. E, udało się wygrać, znaczy wygrałyśmy tą, tą ligę. E, liga uważam, że połączenie no, no dobre, ponieważ przynajmniej wtedy było pięć zespołów, tak pewnie byłoby, byłoby mniej. E, Liga poziomem zróżnicowana, aczkolwiek szacunek mam dla, dla wszystkich drużyn, które chciały przystąpić. E, wyczerpujący był pod tym względem ten sezon e, futsalu, ponieważ mecze były o bardzo zróżnicowanych godzinach. Albo graliśmy na przykład o godzinie trzynastej, czternastej, albo graliśmy o godzinie dwudziestej. Jeśli na przykład gramy w oddalonym, nie wiem, w Jarocinie na przykład o godzinie dwudziestej mecz, wiadomo, że jesteśmy koło dwunastej w nocy z powrotem w domu, więc, więc jest to, jest to było naprawdę duże obciążenie, tym bardziej, że większość zespołu, cały zespół nasz, to były, to były dziewczyny, które skończyły niedawno ligę na trawie. Cieszę się, że dziewczyny przystąpiły do tego, projekt wypalił w, w, tej, w tym sezonie i nie ukrywam, że chcemy też w pierwszej lidze futsalu i to nie o utrzymanie się, czy tam utrzymanie, no nie ma tam wielkich spadków z tej ligi, póki co jeszcze nie wiadomo, jak będzie to w przyszłym roku, ale nie chcemy być tam zespołem końca tabeli, tylko chcemy się na pewno wzmocnić po to, żeby, żeby walczyć o, o wyższe cele, może nie o najwyższe cele, ale na pewno o to, żeby, żeby być tam w środku, w środku ligowej tabeli. Takim troszeczkę zmartwieniem było to, że te nasze mecze u nas na sali nie mogły być z publicznością, bo wiemy, że doskonale zupełnie inaczej się to gra, ale dziewczyny naprawdę się bardzo zaangażowały, nie mieliśmy problemów kadrowych w żadnym meczu, a to, to jest bardzo istotne, bardzo ważne.
No i tak podsumowując, to cieszymy się, że zagrałyśmy w tych rozgrywkach. Bardzo fajny pomysł uważam, bo to już któryś rok, bo my już dwa razy zgłaszaliśmy się do, do tej drugiej ligi futsalu, przez dwa lata ona chyba niestety nie wypaliła, były jakieś formy przyjmowane turnieje, już miały być turnieje. Uważam, że taka forma jak była teraz sprawdziła się, była to odpowiednia. Może gdyby było z siedem osiem zespołów, wyglądałoby to jeszcze atrakcyjniej, a tak to było to troszeczkę uzależnione od, od dwóch, trzech spotkań, kto, kto wygra e, tą ligę zdecydowanie wtedy, nie?
Łączycie właśnie na trawie i na, i na hali. I tutaj czy mógłbym prosić właśnie o takie słowa też, być może kilka klubów się zastanawia, czy można pójść takim, czy można w taki sposób zagrać wiosną i jesienią na trawie, a potem właśnie posłać też w bój dziewczyny, czy też chłopaków po prostu do zawodu na futsalu.
To zależy od y, trenera i od klubów. Nie trzeba mówić, że to są jakieś tam niepotężne, ale są jakieś to tam środki nakładowe, finansowe ważne. Też to jest dodatkowy czas trenera, taki trener zim-, zimowy najczęściej my jako trenerzy z trawy traktujemy jako taki odpoczynek, naładowanie baterii, e, ale powiem szczerze, że polecam. Jeśli macie facetów bądź, bądź kobiety, które chcą grać w piłkę, to uważam, że trzeba im to umożliwić i, i, i tylko i wyłącznie e, trzeba wtedy grać. E, jest to doskonałe połączenie, później widzę na dziewczyny, że są dobrze przygotowane do sezonu na, na trawie, nie ma takiej tej stagnacji, tak? E, faceci gdzieś tam grają w tych zespołach, w ligach amatorskich, na, na w różnych ligach halowych, które są u nas w Wielkopolsce pod, e, stworzone, a, a dziewczyny czy kobiety najczęściej po prostu w tym listopadzie zawieszają buty na, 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 na kołku, która chce, to się rusza, e, gdzieś tam biega, czynnie sport uprawia, ale nie ma tego kontaktu bezpośredniego z piłką nożną, a jednak ten futsal to umożliwia, tak? A wiemy doskonale, że, że kobiety gdzieś mają mniej możliwości do tego, żeby sobie pójść na ogrodnika czy na halę wynająć, pograć. E, nie ma, nie ma takiej częstotliwości zajęć dodatkowych, a dzięki temu futsalowi to mieliśmy normalnie, trenowaliśmy dwa, trzy razy w tygodniu i co tydzień mogliśmy się, no prawie że co tydzień mogliśmy spokojnie się zmierzyć z, z przeciwniczkami. Dodatkowo grałyśmy jeszcze w turniejach halowych, które były też nam, gdzieś było widać, zwłaszcza w tych turniejach halowych, w których braliśmy udział, było widać takie to nasze, nasze doświadczenie z futsalu, że to się zaczynało przenosić, a też mam dwie, trzy dziewczyny, które dzięki po kontuzji, i to też jest taki mit troszeczkę, że, że, że można tak łatwo złapać na kontuzję na, na, na hali. Mo, owszem, bo jest może większa, większy kontakt z przeciwnikiem, ale mam dziewczyny, które wracały po kontuzji i, i świetnie wyglądały na hali podczas tych rozgrywek futsalowych, a teraz wyglądają na trawie jeszcze lepiej. I też same mówiły, że cieszą się, że, że w takim czymś brałyśmy udział. Także polecam, jeśli macie zawodników bądź zawodniczki, które chcą, to uważam, że należy to umożliwić.
Mimo Tego debiutu, to i tak mieliście okazję mierzyć się na przykład z drugim zespołem U A M-u Poznań. Czy te dziewczyny, które już grały w lidze, tutaj też pod okiem też doświadczonych trenerów, ten sezon, myślę, dał wam bardzo dużo, to doświadczenie jest, myślę, nawet ten sezon był krótki oczywiście, ale myślę, te doświadczenie, które otrzymaliście, jest niezwykle cenne i zaprocentuje w przyszłym roku, prawda?
Też na to liczę, że, że tak to będzie. Też liczę na, na gdzieś pomoc, bo gdzieś tam jak miałyśmy te treningi już w końcowej fazie, już w okresie roztrenowania też na sali się spotkaliśmy, jak na, jak na dworze były złe warunki atmosferyczne, to dziewczyny, które na co dzień grają w Ekstralidze, też się u nas na treningach pojawiały i, i pomagały naprawdę naszym dziewczynom. Nasze dziewczyny brały ten wzorzec z najwyższej półki. Nie ukrywam, że dziewczyny zainteresowały się mocno futsalem, bo, bo sami byliśmy na, na meczach futsalowych, gdzie ten nasz tutaj wielkopolski mistrz U A M Poznań i polski mistrz U A M Poznań grał w swoje mecze. Dziewczyny wiem, że śledziły też mecze w, w internecie różnego, na różnym szczeblu rozgrywek futsalowych, także fajnie, że, że takie coś tutaj gdzieś zadziało się u nas w Starych Oborzyskach.
Pierwsze mecze półfinałowe w ramach Pucharu Polski futsalu za nami. Konstrak Lubawa pokonał Red Dragons Pniewy pięć do trzech. Rewanż dwudziestego kwietnia na parkiecie Czerwonych Smoków. W pierwszej lidze Grupie Północnej wszystkie zespoły z Wielkopolski mogły cieszyć się ze zdobycia trzech punktów. W Toruniu Mrówka Mosina wygrała pewnie sześć do jednego i awansowała na szóste miejsce w tabeli. Drużyna K S Gniezno poczyniła bardzo ważny krok w kontekście utrzymania, pokonując Dynamik Toruń cztery do zera. Zaś K S Futsal Piła pokonała F C Zgierz cztery do dwóch. Pierwszy mecz w walce o awans do drugiej ligi makroregionalnej drużyna Wiary Lecha w Połczynie Zdrój zakończyła remisem sześć do sześciu. W najbliższą niedzielę w Poznaniu rewanż, który rozstrzygnie, która z drużyn awansuje klasę rozgrywkową wyżej. Teraz zapraszam na stały punkt w naszym magazynie, tym razem materiał poświęcony Futsal Oborniki.
Tak naprawdę u nas w Obornikach piłka halowa była, wcześniej piłka halowa, amatorska była dosyć długo już propagowana, była dosyć mocno zbudowana liga, liga O C S-u. Tam też narodził się pomysł naszego prezesa, aby zgłosić swój zespół zakładowy, co później przerodziło się w klub, w sekcję. Początkowo trenował nas Klaudiusz Hirsch, następnie Bartek Łeszyk. Od, od czterech lat trenerem jestem, jestem ja, czyli Mikołaj Witzberger. E, ogólnie zgłoszenie do, do stowarzyszenia zostało zgłoszone z Ponad piętnaście lat temu, bo bodajże rok temu obchodziliśmy piętnastolecie, więc piętnaście na pewno lat minęło. Przez, przez siedem ostatnich lat reprezentowaliśmy Wielkopolskę w pierwszej lidze futsalu w grupie północnej. W tym sezonie niestety, przed tym sezonem niestety kilku zawodników nam odeszło. Stwierdziliśmy, że czas najwyższy zacząć od zera budowanie na swoich zawodnikach, ludziach, ludziach z Obornik, bo tak naprawdę dzisiejsza nasza kadra liczy osiemnastu zawodników, z czego, z czego tylko czterech jest przyjezdnych. Pozostali chłopcy siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście lat to są chłopcy z Obornik. I taki mamy teraz też plan, żeby ten, ten futsal Obornika budować na swoich chłopakach, na wychowankach, tak aby, żeby oni też mogli tu w Obornikach fajnie sobie grać w piłkę. Oborniki są ogólnie sportami halowymi, żyją, bo piłka ręczna jest na wysokim poziomie. Trenujemy wtorki, piątki, mamy, mamy czterech bramkarzy, gdzie jeden z nich jest trenerem bramkarzy. W sekcji mam dwóch trenerów, jestem ja pierwszym trenerem i trener Mikołaj Warczykowski z licencją UEFA Futsal B, C, przepraszam bardzo. Do dyspozycji mam też trenera od przygotowania fizycznego. To chyba tak pokrótce, tak, tak mniej więcej wygląda nasza, nasza sekcja futsalowa w Obornikach. Przed tym sezonem oczywiście chcieliśmy odbudować markę obornickiego futsalu w Wielkopolsce. Przed sezonem jakby powiedzieliśmy wszystkim chłopakom, którzy tutaj przyszli, bo to są w większości dla nich pierwsze rozgrywki seniorskie piłki nożnej, więc, więc przed sezonem mieliśmy taki plan, ażeby oni się tylko ograli, zobaczyli, jak to wygląda w piłce seniorskiej. Oczywiście z biegiem czasu będziemy chcieli skoczyć na, na pewno do, do drugiej ligi, być może nie w przyszłym sezonie, ale już za dwa lata byśmy chcieli poważnie powalczyć sobie o, o drugą ligę. I nie ukrywam, że moim marzeniem i marzeniem prezesa jest powrót na, na ten zaplecze futsal Ekstraklasy, którą jest pierwsza liga. Będziemy się o to starać, czy to wyjdzie, czy, czy, czy nie wyjdzie, to też potrzebuję dużo czasu, bo, bo chłopcy są młodzi i naprawdę potrzebują dużo, dużo nauki.